Witajcie widzowie. Przeczytałem ostatnio, że Polacy znaleźli sobie nowy ulubiony kierunek importu samochodów używanych. Już nie Niemcy, nie Francja, nie Włochy, nie Hiszpania, nawet nie Czechy. Tym krajem jest Norwegia, a to za sprawą tego samochodu, Nissana Leaf. Mówię oczywiście o Nissanie Leaf pierwszej generacji, czyli samochodzie produkowanym w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące siedemnastego. To model, który nadal jest bardzo popularny na północy, a z uwagi na swój wiek jest już bardziej przystępny cenowo. Za około trzydzieści pięć do czterdziestu tysięcy złotych możemy mieć samochód z początku produkcji, który będzie miał baterię sprawną w około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent i przebieg o-, około stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Te sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent oznacza, że latem pokonamy takim samochodem do dziewięćdziesięciu kilometrów, zimą do siedemdziesięciu. To nie brzmi zbyt imponująco, dlatego ja wolałbym dołożyć kolejne pięć, nawet do dziesięciu tysięcy i kupić samochód z baterią, która już zapewni nam, e, spokojne powy-, przemieszczanie się na dystansie powyżej stu kilometrów nawet zimą. Oczywiście nie da się ukryć, że mówimy cały czas o samochodzie dziesięcioletnim, a nawet i starszym, co dla wielu osób może być już dyskwalifikujące, bo wiele osób może uznać, że to już jest po prostu samochód stary. No i tym sposobem przechodzimy do tego auta. Wraz z drugą generacją Nissan Leaf stał się znacznie lepszym samochodem. Już podstawowa z dwóch oferowanych baterii daje nam ponad dwustukilometrowy zasięg. Na dodatek zmienił się na bardziej normalny wygląd tego samochodu. Nie każdy musi lubić kosmiczne linie pierwszej generacji. A takiego Leafa jak ten drugiej generacji już widzieliście na moim kanale. Około rok temu zrobiłem krótki teścik takiego samochodu w Norwegii. Tutaj widzicie teraz link. Natomiast ten konkretny egzemplarz jest nieco inny, bo to jest Leaf dwa po liftingu. Co zmienił lifting? O tym opowiem Wam już za chwilę. Nie bez przyczyny zacząłem omawianie Nissana Leafa od wspomnienia Norwegii, bo to właśnie ten skandynawski kraj jest głównym rynkiem zbytu na ten samochód. Na dwieście dziesięć tysięcy sprzedanych w Europie Leafów aż siedemdziesiąt tysięcy trafiło do Norwegii. Stąd właśnie w Oslo, w norweskiej stolicy, zaprezentowano w październiku dwa tysiące siedemnastego jego drugą generację, czyli ten samochód, który widzicie za mną. Samochód, który miał już zupełnie inną stylistykę niż kosmiczna pierwsza generacja. Tu mamy już normalny wygląd kompaktowego samochodu marki Nissan, od taka Almera dwudziestego pierwszego wieku. Tył nieco podobny do Nissana Juke, przód nieco podobny do Micry, zatem identyfikacja marki zachowana. Samochód wygląda elegancko, neutralnie, nie krzyczy jestem elektryczny, jestem eko, jest po prostu zwykłym, fajnym kompaktem, który może się podobać. Stojący obok mnie samochód to właśnie Nissan Leaf drugiej generacji po liftingu, który zmienił O, właśnie. Po liftingu mamy innego grilla, który nie ma już tutaj chromowanej ramki. To tyle. Naprawdę, tyle zmienił lifting. To znaczy mamy jeszcze nowy wzór felg i nową paletę kolorów. No dobrze, będąc uczciwym, coś Nissan też zrobił z baterią, dzięki czemu jest ona teraz lepiej podatna na wielokrotne ładowanie, na przykład w dłuższej trasie, ale o tym opowiem Wam za chwilę. Gniazda ładowania w Nissanie Leaf schowane są pod małą klapką tuż przed maską, maską, którą, co nietypowe w elektryku, możemy sobie podnieść i zobaczyć, co jest pod nią. Pod nią jest silnik elektryczny, który w tym przypadku generuje dwieście osiemnaście koni mechanicznych i trzysta czterdzieści niutonometrów. To jest mocniejsza z dwóch jednostek. Słabsza ma sto pięćdziesiąt koni, trzysta dwadzieścia niutonometrów i jedna i druga oferuje całkiem niezłe osiągi, o tym opowiem Wam podczas wrażeń z jazdy. Natomiast co do samych gniazd ładowania, są one z przodu, dzięki czemu łatwo podjedziemy pod ładowarkę. No chyba że tak jak ja wolicie zawsze parkować tyłem, no to wtedy niekoniecznie. Natomiast jeżeli jeszcze wrócimy do tych silników i do baterii, to pierwszy Nissan Leaf debiutował z silnikiem o mocy stu dziewięciu koni, z baterią dwadzieścia cztery kilowatogodziny, co optymistycznie dawało zasięg dziewięćdziesięciu kilometrów. Bardzo szybko z tej baterii zrezygnowano, bo niewiele osób ją kupowało. Zastosowano większe baterie, te, o których wspominałem we wstępie. Natomiast teraz mamy baterię trzydzieści dziewięć kilowatogodzin w podstawie, która pozwala przejechać tym samochodem ponad dwieście kilometrów według deklaracji producenta i tą, która ma pięćdziesiąt dziewięć w tym samochodzie i tutaj możemy już nawet pokonać trzysta osiemdziesiąt pięć kilometrów bez ładowania. Z tego, co mówił mi kolega, który wydaje samochody w Nissanie, jeden z kolegów po fachu dojechał z Warszawy do Nowego Targu bez ładowania. Jak to wyglądało w moim przypadku, dowiecie się za tydzień, bowiem z tego samochodu będzie drugi test. Test takiego codziennego użytkowania, ładowania, jeżdżenia, ogrzewania, używania audio. O tym wszystkim opowiadam w filmie, do którego link zobaczycie tutaj, jeśli oglądacie ten film ponad tydzień po premierze. A jeśli oglądacie go w pierwszym tygodniu po premierze, to musicie poczekać do najbliższej soboty. Ale warto, bo naprawdę używanie elektryka zimą może zaskoczyć. W porównaniu z pierwszą generacją mamy tu bardziej ewolucję niż rewolucję, bo już w pierwszej generacji Nissan Leaf był we wnętrzu samochodem bardziej normalnym na pewno niż z zewnątrz. Duża różnica zauważalna jest w zegarach. W pierwszym Leafie zegary były dość kosmiczne. Tutaj mamy zegary, które są w zasadzie klasyczne. Mamy analogowy prędkościomierz i mamy spory wyświetlacz obok niego. Wyłączymy nadmuch, żeby nam nie szumiał. Ten wyświetlacz jest wielofunkcyjny, sterujemy nim z kierownicy, może on nam przekazywać całą masę różnych istotnych informacji na temat asystentów jazdy, nawiasem mówiąc asystentów, którzy są bardzo, bardzo uciążliwi.
na temat stopnia naładowania baterii i czasu, jaki potrzebny jest do jej regeneracji. Całą masę ustawień też właśnie związanych z samym samochodem, no i te wartości komputera pokładowego, które myślę są dla nas interesujące. Ekran, co jest bardzo istotne, można obsługiwać w rękawiczkach, to sprawdzałem wielokrotnie i to mi się bardzo podoba. Ekran ma bardzo proste menu, takie może nie identyczne, ale dość podobne do tego, które znamy z Renówek, więc ktoś, kto ma Renault, kto miał do, do czynienia z systemami Renault, bez problemu i w Nissanie sobie poradzi. Samo menu jest proste, menu audio też, a właśnie wyłączmy sobie audio, menu audio też nam pozwala korzystać bardzo sprawnie ze wszystkich funkcji. Ogólnie przeskakiwanie pomiędzy funkcjami nie stanowi żadnego problemu. O, w tej chwili mam otwartą tylną klapę, dlatego tylna kamera pokazuje jakieś dziwne rzeczy. Mamy kamery trzysta sześćdziesiąt stopni w lusterkach, w przednim pasie i właśnie w tylnej klapie. Kamera jest dobrej jakości, w nocy po ciemku, pod warunkiem, że jej oko jest w miarę czyste, również nie traci zbytnio na jakości. Wróćmy sobie do menu i wyjdźmy poza ten ekran. Po pierwsze, mamy właśnie fizyczne przyciski do obsługi poszczególnych funkcji, mamy pokrętła do głośności, do ustawiania mapy bądź regulacji audio. Mamy fizyczny panel klimatyzacji, oczywiście z funkcją auto, możliwością zaprogramowania, żeby samochód się nam podgrzał, zanim do niego wejdziemy, ale nie jest to konieczne. Ja tym samochodem jeżdżąc teraz w tych warunkach, jak widzicie, jeden stopień w tym momencie, nie miałem problemów z tym, żeby wsiąść do samochodu przy tej temperaturze, włączając od razu ogrzewanie fotela na high, włączając sobie od razu właśnie grzanie na dziewiętnaście dwadzieścia stopni. Już po dwóch, trzech kilometrach w samochodzie było ciepło, zatem szybciej niż w samochodzie spalinowym. Poniżej panelu klimatyzacji właśnie wspomniane przyciski do elektrycznych siedzeń. One też stylistycznie tu tak średnio pasują. Myślę, że można by je było jakoś tutaj wkomponować w jakiejś obłej, tudzież właśnie dostosowanej do tych kształtów formie, zamiast takich prostokątów dosyć topornych, które nie pasują do niczego, no bo tak, obok mamy obłe gniazdo dwunastowoltowe, tutaj mamy miejsce na gniazda U S B, co ciekawe, mamy i U S B C i klasyczne U S B A. Mamy starter, starter, który się podświetla ładnie na niebiesko, łatwo go w nocy znaleźć. I jeśli chodzi o guziki, to jeszcze po lewej stronie mamy tryb Eco, którego nie warto używać, bo jest męczący. Dodatkowe wspomaganie parkowania, otwieranie wtyczek, programowanie czasu wyłączenia wtyczki i podgrzewanie kierownicy. Bardzo przydatna rzecz. Reset do codziennego zasięgu oraz regulacja jasności zegarów. To się przydaje, zwłaszcza jeżeli jest w miarę jasny dzień, ale już się nam włączą światła, tudzież na przykład pada deszcz, a chcemy coś więcej widzieć. Prawa strona kierownicy obsługuje właśnie wspomnianych asystentów jazdy również. I przechodząc dalej na środkowy tunel, Mamy właśnie przełącznik e-pedal, czyli ten system, który pozwala nam kierować samochodem wyłącznie za pomocą pedału przyspieszenia. Wybierak, dźwignia zmiany biegów, bardzo atrakcyjna, oryginalna, łatwo się do niej przyzwyczaić i mnie się ona fizycznie bardzo podoba, zwłaszcza że zwróćcie uwagę, jest wykończona takim ładnym niebieskim plastikiem, który wygląda, jakby się świecił, on się nie świeci. Dalej, hamulec pomocniczy, który jest tutaj w guziku, w podstawowej wersji jest to dźwignia, uchwyty na kubki i przejdźmy do schowków tym sposobem. Schowek w podłokietniku niezbyt duży, ale wystarczający, żeby jakieś drobiazgi do niego włożyć. Kieszenie w drzwiach nie rozpieszczają, aczkolwiek półtora litrowa butelka się w nich mieści na wcisk, plastikowa. Schowek przed pasażerem, ten jest faktycznie duży. W schowku przed pasażerem sporo się zmieści, aczkolwiek on też jest tak jakoś sztucznie tutaj zwężony, nie wiem po co, ale jest dość głęboki i też bardzo użyteczny. Poza tym więcej schowków w tym wnętrzu nie znajdziemy. Pod spodem mamy baterię, co sprawia, że pod siedzeniem nie znajdziemy żadnego dodatkowego schowka, ale warto jeszcze sięgnąć do sufitu, bo po pierwsze mamy oczywiście słoneczniki z lusterkami podświetlanymi, ale jak już mówimy o świetle, to mamy dwa duże punkty światła. Zaświećmy go. Ten jest taki typowo japoński, trzypozycyjny, prawie jak w Toyocie. Ten wygląda bardziej designersko, bardziej nowocześnie. Ogólnie obydwa naprawdę rozświetlają to wnętrze w sposób wystarczający i to jest na pewno na ich plus. Na koniec jeszcze chcę Wam powiedzieć parę słów o lusterku wstecznym. Lusterku wstecznym, które ma funkcję też kamery. No w tej chwili widzimy gwiazdy, a właściwie to chmury, ponieważ kamera tego systemu jest na tylnej szybie. Tak naprawdę o tylnej części Leafa możemy też powiedzieć tylko o tych światłach i o tym, że jest tu dużo miejsca, co zobaczycie za chwilę, bo jak chodzi o schowki, to jest średnio, tu też się zmieści półtora litrowa butelka, ale już nic poza nią. Nie mamy tu żadnych dodatkowych schowków poza kieszeniami na siedzeniach. I jak chodzi o wyposażenie, to też jestem troszeczkę zaskoczony, bo wprawdzie mamy tutaj dwa gniazda U S B klasyczne i mamy podgrzewanie tylnej kanapy też dwustopniowe, ale całej tylnej kanapy, podczas gdy we wcześniejszych Leafach mieliśmy tutaj zamocowane dwa przyciski, osobny dla prawej strony, osobny dla lewej strony tylnej kanapy i myślę, że to było lepsze. Na sam koniec jeszcze trochę ponarzekam, bo wprawdzie podsufitka jest jasna, ale reszta wnętrza jest czarna i jestem trochę zaskoczony, że Nissan akurat taki samochód udostępnia nam do testów, dlatego że opcjonalnie może być tu jasne wnętrze i większość Leafów na rynku ma to wnętrze jednak jasne, zwłaszcza tych starszych Leafów. Nissan Leaf to samochód segmentu C, miejsca w nim jest pod dostatkiem. Fotel odsuwam wprawdzie maksymalnie, ale tak naprawdę jeżdżę zazwyczaj około ząbek, dwa ząbki do przodu.
Na kierownicy bez problemu znajdę wygodną pozycję. Kierownica jest oczywiście regulowana w dwóch płaszczyznach. Fotel ma regulację wysokości i regulację pochylenia. Ręcznie regulowany jest, nie ma tu żadnych elektrycznych dodatków, poza oczywiście ich podgrzewaniem. No i w tej pozycji z tym jednym ząbkiem do przodu jest mi tutaj wygodnie, ale dla utrudnienia cofnę ten fotel jednak maksymalnie i zobaczymy, jak jest z tyłu. Cofnąłem fotel maksymalnie, bo ja już wiedziałem wcześniej, że jest tutaj dość miejsca. Popatrzcie, siedzę teraz wygodnie, mam przed kolanami jeszcze miejsce, nie dotykam nawet oparcia fotela kierowcy, nawet jak sobie delikatnie zjadę, to tutaj się i tak bez problemu mieszczę. Miejsca nad głową też mi nie brakuje, bo dach jest poprowadzony dość wysoko i to pomimo, iż nie wiem, czy to jesteście w stanie wychwycić, porównując te dwa kadry, ale siedzę wyraźnie wyżej niż kierowca i pasażer z przodu, a to dlatego, że pod kanapą umieszczone są te akumulatory, co zresztą fantastycznie widać, w tej chwili widzicie to na przebitkach. W salonie Nissana, skąd odbierałem ten samochód do testu, jest taki właśnie przecięty na pół Leaf, w którym doskonale pokazane jest to, jak rozplanowany jest napęd, jak rozplanowane są baterie. Bagażnik Nissana Leafa otwieramy ręką, nie ma tu żadnych elektrycznych pstryczków, są klasyczne gazowe teleskopy i po podniesieniu klapy dostajemy czterystutrzydziestopięciolitrowy bagażnik o dość regularnym kształcie, którego praktycznie w ogóle tutaj nie mącą nadkola. Jakiś tam ułamek tego bagażnika zabiera nam opcjonalny system Bose, ale poza tym można powiedzieć, że jest tu porządek. Apteczka jest na rzepach, podobnie na takich gumach jest gaśnica i trójkąt ostrzegawczy, one też nie latają nam tutaj podczas jazdy, nie wypadają. Pod podłogą nie ma nic dodatkowego. Po lewej stronie mamy złącze typ dwa do podpięcia się do słupka. Po prawej stronie włożyłem kabel do podpięcia do dwustu trzydziestu. Zatem te dwa kable też nie latają nam po bagażniku, jeśli sobie to zorganizujemy odpowiednio. Jedynym mankamentem jest bardzo, bardzo wysoki próg załadunkowy. On sięga daleko powyżej mojego nadgarstka, naprawdę bardzo wysoki. No i co do innych akcesoriów w tym bagażniku, to znajdziemy tu jeszcze dwa takie uchwyty na siatkę, jedno źródło światła. Jestem trochę zaskoczony, że nie ma tutaj gniazda dwunastowoltowego. Może opcjonalnie ono w jakichś innych wersjach występuje. Jeżeli macie Leafa, to możecie się na ten temat wypowiedzieć w komentarzu. Ja jeszcze tylko zwrócę Waszą uwagę na możliwość położenia siedzeń. I jak położymy siedzenia, to powstaje tutaj bardzo, wręcz hiperwysoki próg załadunkowy. Zastanawiam się, czy nie był w stanie Nissan tego jakoś inaczej rozwiązać, bo zwróćcie uwagę, tu zostaje bardzo dużo miejsca pomiędzy przednim i tylnym siedzeniem, więc może jakoś dałoby się tą kanapę przewrócić, ale no niestety Nissan tego nie przewidział.
Nieczęsto się zdarza, żebym przy teście samochodu nowego mógł powiedzieć Wam coś więcej na temat jego usterkowości. Ale jak wiecie, moi znajomi mają właśnie takiego Leafa, tyle że sprzed liftingu. Mają go już ponad rok, pokonali nim ponad piętnaście tysięcy kilometrów i specjalnie do nich wczoraj zadzwoniłem, żeby dowiedzieć się czegoś więcej na temat tego, jak ta eksploatacja wygląda. Otóż na przestrzeni piętnastu tysięcy kilometrów Nissan nie sprawił absolutnie żadnego problemu, ani raz nie wymagał interwencji serwisu innej niż tylko regularna, właśnie, y, regularny serwis wynikający z eksploatacji. Jedyne, na co zwrócił mi Jacek uwagę, to to, że używając często systemu e-pedal, trzeba od czasu do czasu jednak pohamować troszeczkę hamulcem nożnym, żeby nie rdzewiały tarcze hamulcowe. Tego problemu akurat w tym konkretnym egzemplarzu nie ma. Widać, że tarcze są ładne, srebrne, nie są zardzewiałe. Natomiast Nissan sprawił dwa problemy natury eksploatacyjnej. Po pierwsze, wybierając się nim w dłuższą trasę, a jedną taką dziewięćsetkilometrową trasę Jacek pokonywał, ładując go co te sto pięćdziesiąt kilometrów, bo mają Nissana z, y, tą mniejszą baterią, no i nie doładowują go do pełna, bo wtedy wiadomo, już przy tej końcówce ładowania traci rozpęd ten, e, system ładowania, po prostu już bateria nie dopakowuje się tak szybko, jak kiedy jest blisko pustej. To przy czwartym ładowaniu bateria się przegrzała, samochód zaprotestował, nie mógł jej dalej ładować, no i konieczny był dłuższy postój na schłodzenie baterii. A już jak mówimy o ładowaniu, to wystąpił drugi problem, znaczy występuje drugi problem i jest tym problemem złącze CHAdeMO, które to złącze jest mniej efektywne niż złącze C C S i przez to ten samochód po prostu ładuje się dłużej. Poza tym żadnych problemów nie było, tak jak mówię, i myślę, że to bardzo dobrze podsumowuje japońskiego Nissana, nawiasem mówiąc produkowanego w Europie. Zanim jeszcze przejdziemy do plusów i minusów i do wrażeń z jazdy, postanowiłem osobny segment poświęcić cenom Nissana Leafa, bo taki jak ten Nissan Leaf w topowej wersji kosztuje dwieście trzy tysiące złotych i to się może wydawać dużo. Podstawowa wersja z tą większą baterią, czyli tak de facto średnia wersja wyposażenia, to wydatek rzędu stu dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy złotych, a całkiem podstawowy z tą mniejszą baterią na dwieście kilometrów zaczyna się od stu pięćdziesięciu trzech tysięcy złotych. I znowu możecie powiedzieć, że to jest dużo. Ale w tym momencie ceny samochodów spalinowych są już kosmicznie wysokie. Taki Golf, Astra, Civic, Corolla, każdy inny spalinowy kompakt w analogicznym do podstawowego Leafa wyposażeniu będzie kosztował między sto dziesięć a sto dwadzieścia tysięcy złotych, co sprawia, że ta różnica maleje do trzydziestu do czterdziestu tysięcy złotych. Od ceny Leafa odliczamy jeszcze, bo wszystkie Leafy się na to łapią, ten dodatek z programu Mój Elektryk szesnaście lub dwadzieścia siedem tysięcy złotych, w zależności od tego, czy jesteśmy osobą indywidualną z małą rodziną, czy też mamy kartę dużej rodziny. To sprawia, że ta różnica w cenie między elektrycznym kompaktem a spalinowym staje się już bardzo niewielka i jeśli mamy wallboxa w domu, to naprawdę możemy rozważyć elektryka jako drugi samochód w rodzinie.
Nissan Leaf to samochód przystępny cenowo i to zarówno jeśli mówimy o aucie nowym, jak i o używanym. Po kosmicznej pierwszej generacji dziś Leaf ma dość zachowawczy wygląd. W tej wielkości samochodzie dużym zaskoczeniem jest bardzo przestronne wnętrze, tak z tyłu, jak i oczywiście z przodu, które niestety, podobnie jak nadwozie, w drugiej generacji jest dosyć nudne, zwłaszcza w tym smutnym czarnym kolorze. Jak na samochód elektryczny przystało, Nissan Leaf zapewnia naprawdę dobre osiągi, ale niestety ja nadal odczuwam w nim range anxiety. Na koniec muszę wspomnieć o tym, że mamy tu fizyczny panel klimatyzacji, co jest ogromnym plusem. Ale minusem będzie to, że jeżeli nie mamy możliwości ładowania się w domu, to koszty na ładowarkach są niemal takie same jak koszty tankowania paliwa. Żaden test na motopasjach nie obędzie się oczywiście bez testu spania w samochodzie, test Kamila. Fotel, jak to w Japończyku, natychmiast leci do tyłu, nie mamy tu elektrycznej regulacji. Jestem teraz w grubej kurtce, więc będzie to trochę nieobiektywne, bo jednak próg pomiędzy siedziskiem i oparciem jest tutaj wyczuwalny i myślę, że pewnie w innej niż zimowa kurtka byłoby tu niewygodnie, więc no zaliczę ten test oczywiście, ale będzie to takie warunkowe zaliczenie. Chyba nie chciałbym spać w Leafie, ale tragedii nie ma. Nissan Leaf nigdy nie był samochodem wolnym. Już ta pierwsza generacja z podstawową baterią i studziewięciokonnym silnikiem rozpędzała się do setki w jedenaście sekund. I oczywiście nie czyniło to z Leafa Sprintera, ale było to wystarczające, żeby być w miarę dynamicznym, zwłaszcza że przy tym natychmiastowo dostępnym momencie obrotowym w prędkościach miejskich Leaf był bardzo sprawnie poruszającym się samochodem. Ten Leaf, druga generacja po liftingu, robi to oczywiście dużo lepiej, bo już w podstawowej baterii trzydzieści dziewięć kilowatogodzin, sto pięćdziesiąt koni, ten samochód pierwszą setkę pokazuje nam na liczniku po niespełna ośmiu sekundach, a w tej wersji pięćdziesiąt dziewięć kilowatogodzin, dwieście osiemnaście koni po zaledwie sześciu przecinek dziewięciu dziesiątych sekundy. Bardzo, bardzo szybko, e, moim zdaniem, ale pomaga w tym niewielka jak na elektryczny samochód masa, bo Leaf waży zaledwie tonę siedemset z maleńkim okładem, a ten konkretny nawet według dowodu rejestracyjnego niecałą tonę siedemset. Zastanawiam się, z czego te różnice wynikają. Przyjmijmy jeden przecinek siedem tony na okrągło, ze mną na pokładzie to i tak jest trochę ponad. To jest niezły wynik wagowy jak na samochód elektryczny kompaktowych rozmiarów. I do tego mamy też całkiem przyzwoitą ładowność pięćset kilogramów na poziomie normalnego spalinowego kompaktu. To naprawdę, e, zasługuje na dodatkowe uznanie, na dodatkowe zwrócenie na ten parametr uwagi. Dynamika to oczywiście jest jedno, masa mimo wszystko to na siedemset to nie jest masa kompaktu spalinowego, więc prowadzenie tego samochodu no nie będzie idealne. Będziemy wyczuwać trochę podsterowności w inny sposób niż w samochodzie spalinowym, bo jednak tej masy trochę jest i w takich warunkach dosyć śliskich, e, mokrych, zimowo-jesiennych, jakie mamy teraz, no akurat w tym momencie, kiedy to nagrywam, wyszło słońce, to ten samochód będzie się <laughs> trochę uślizgiwał i trzeba mieć na względzie to, że on jest dość ciężki. Ale sama jazda jest dość precyzyjna i dość precyzyjnie też można wyczuć jego gabaryty. Ale do manewrowania przejdziemy za chwilę, bo jak mówimy już o jeździe, to warto wspomnieć o systemie e-pedal, czyli e-pedal, czyli jazda z wykorzystaniem wyłącznie pedału przyspieszenia. Zwracałem Wam na to uwagę w teście Fiata pięćset elektrycznego, gdzie zachwycił mnie ten system. Fantastycznie to działało. W zasadzie ja jeżdżąc normalnie, spokojnie, nie spiesząc się w ruchu miejskim i podmiejskim, można zapomnieć o istnieniu pedału hamulca i po prostu operować delikatnie potencjometrem przy pedale przyspieszenia, sprawiając, że ten samochód i zahamuje, i przyspieszy. System ten bardzo dobrze też działa na odzyskiwanie energii, chociaż jak chodzi już o samo zużycie, o tym będę oczywiście już wielokrotnie Wam to powtarzałem w tym teście, mówił w tym filmie za tydzień. No nie są te wartości jakieś za-, oszałamiająco dobre, jak chodzi o to zużycie energii, ale odzyskiwanie jest odczuwalne zarówno w mieście, jak i w trasie. Kiedy już sobie jeździmy tutaj po okolicy i korzystamy normalnie z ogrzewania, to jest kolejna zaleta samochodu elektrycznego nad spalinowym, bo bardzo szybko w tym samochodzie robi się ciepło, ale to nie do końca są wrażenia z jazdy, więc przejdźmy do kolejnych kwestii. Manewrowalność. Promień zawracania Nissana Leafa jest dosyć duży. Ciężko się tym samochodem manewruje. Mam wrażenie, że podobnej wielkości samochody spalinowe są bardziej zwrotne w większości, bo oczywiście są od tego wyjątki zazwyczaj włoskie, ale to też nie jest regułą. Natomiast, w, w, tak jak mówiłem już wcześniej, wyczucie gabarytów tego samochodu nie stanowi problemu. Do tego mamy system kamer, które dają nam widok trzysta sześćdziesiąt stopni. Mamy kamerę z przodu, kamerę z tyłu. Te kamery są niezłej jakości i nawet w tą brzydką pogodę deszczową, której oczywiście zaprzeczenie mamy w tym momencie za oknem, ten samochód całkiem nieźle pokazuje nam, co się do-, dzieje dookoła. Te obiektywy tych kamer jakoś nie chcą się za bardzo ubrudzić i bardzo dobrze. Bez tych kamer też nie jest najgorzej, bo w lusterku wewnętrznym, które ma jeszcze na dodatek tą funkcję kamery, mamy praktycznie całą szybę zajętą w lusterku, czyli lusterko pokazuje nam nic więcej jak to, co powinno pokazywać. Zewnętrzne lusterka nie wyglądają na bardzo duże, a są bardzo duże, są wystarczająco bardzo dobrze, pokazują nam, co się dzieje za autem. I tak naprawdę tylko przy tym manewrowaniu te kamery są przydatne, bo słupek C jest dość szeroki. Same szyby dają całkiem niezły obraz tego, co się dzieje dookoła przy manewrowaniu, ale bez tych kamer byłoby po prostu troszeczkę trudniej. W manewrowaniu, parkowaniu, jeżdżeniu, odnajdowaniu się na drodze nie do przecenienia są też oczywiście lampy, które w podstawowej wersji Leafa, i to było dla mnie małe zaskoczenie, są nadal halogenowe. Już od wersji średniej mamy Światła L E D, tutaj w najbogatszej wersji również są to L E D, nie są to L E D matrycowe, ale mają oczywiście tryb automatycznego przełączania pomiędzy światłami drogowymi a światłami mijania i oczywiście mają tryb automatycznego przełączania pomiędzy dziennymi a mijania. Można go też ustawić w czterech poziomach czułości. Ja mam ustawionego na najwyższy, bo ja jednak zawsze wolę mieć te światła zaświecone, jak tylko robi się już troszeczkę szaro. Teraz na przykład mimo tego słonka, mimo całkiem przyjemnej pogody, światła są zaświecone. Na koniec wrażeń z jazdy powiedzmy sobie o wyciszeniu. W samochodach spalinowych mówimy, ja to podkreślam, że samochody dziś, a dwadzieścia lat temu są dużo, dużo cichsze. Samochody są znacznie lepiej wyciszane niż dawniej, a w samochodach elektrycznych szczególnie zwracamy na to uwagę. Ja zwróciłem Wam uwagę na przykład przy Dacia Spring, którą też testowałem dla Was, że w tym samochodzie jest dość głośno. W Leafie odrobiono lekcję. W tym samochodzie jest cicho. Oczywiście nie jest idealnie cicho i kiedy sobie jechałem autostradą te sto dziesięć sto na godzinę, no to troszeczkę przygłośniałem radio. Zresztą radio ma funkcję reagowania na wzrost prędkości. Ale nie znaczy to absolutnie, że było głośno. Bez problemu można tutaj rozmawiać z pasażerami, nawet przy tych prędkościach, no nazwijmy to autostradowych, dróg ekspresowych, o może tak? A zasługą tego jest między innymi dobre wyciszenie uszczelkami tego samochodu. Zwracali niektórzy koledzy po fachu uwagę na to, że czasami trzeba tutaj trzasnąć drzwiami, czasami, w zasadzie za każdym razem. Ja jestem do tego przyzwyczajony, bo w zasadzie poza moim Mercedesem we wszystkich moich samochodach dość mocno muszę zamykać drzwi. I tutaj też uszczelki są dość solidnie dane, jest ich po prostu dużo, są grube, dobrze wygłuszają drzwi, dobrze wygłuszone jest całe to wnętrze, nie mam do tego zastrzeżeń. Przejdźmy do podsumowania. Nie powiem Wam, że przekonałem się do elektryków. Nie powiem Wam, że pokochałem je tak jak samochody spalinowe. I na pewno nie powiem Wam, że elektryki to jedyna droga, bo w to po prostu nie wierzę. Myślę, że jedyną drogą to jest to, żeby w jakiś sposób utrzymać motoryzację spalinową, na przykład poprzez samochody wodorowe. Napęd wodorowy, spalanie wodoru, czyste spalanie wodoru. To jest przyszłość, ja tak to widzę. Natomiast w dzisiejszych czasach, kiedy samochody spalinowe kosztują już prawie tak samo dużo jak samochody elektryczne, bo ich ceny po prostu oszalały. W czasach, kiedy benzyna i olej napędowy są coraz droższe, elektryki naprawdę zaczynają być alternatywą. A jakie jest Wasze zdanie na ten temat? Jakie jest Wasze zdanie na temat Nissana Leaf, tak tego pierwszego, jak i tego po liftingu drugiego, którym właśnie jeżdżę? Napiszcie o tym w komentarzach, pamiętajcie o kciukach w górę i o subskrybowaniu Motopasji Kamila, jeśli podoba się Wam ten test i podobają się Wam inne moje testy. Widzimy się już niedługo, a za tydzień przypominam drugi film z Nissanem Leafem, w którym opowiem Wam o tym, jak wyglądał mój tydzień z tym samochodem. Do zobaczenia.
No to jeszcze ta mała gwiazdka wyjaśniona. Samochody elektryczne na dłuższą metę, na dłuższe trasy nie będą dla mnie alternatywą dla samochodów spalinowych tak długo, jak zasięg czterystu kilometrów nie będzie odzyskiwalny w pięć minut. Mówię to poważnie, dlatego że ja nieraz jadąc na przykład do mojego brata ośmiusetkilometrową trasą, nie zatrzymuję się więcej niż raz na dotankowanie. A w samochodzie elektrycznym jest to niewykonalne, żeby zatrzymać się na ośmiuset kilometrach raz i żeby to trwało pięć minut. Tyle miałem Wam do powiedzenia na ten temat. Już tym razem faktycznie do zobaczenia.